Proszę Państwa, proszę spojrzeć tylko na wystawę. To są prace naprawdę dzieci i trzylatków, i czterolatków, aż do czternastego roku życia. Tych prac wpłynęło bardzo dużo, bo aż dwieście trzydzieści dziewięć w pięciu kategoriach. I jury miało naprawdę bardzo trudne zadanie. Może ja teraz Państwu powiem, dzięki komu nasze, nasze i Wasze dzieci zdobyły dzisiaj nagrody i wyróżnienia. W skład jury, przewodniczącą jury była pani Magdalena Mitek, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Następnie pani Ewa Lisicka, nauczyciel ogniska pracy pozaszkolnej, pan prezes, yy, przepraszam, pan Sławomir Florczak, Zarząd Osiedla numer cztery, pan Jarosław Maszerowski, Zarząd P Z W Koło Miejskie Kasztelan, pan Rafał Wysocki, Zarząd P Z W Koło Miejskie Kasztelan, pan Mariusz Turalski, przewodniczący Komisji Spraw Społecznych Rady Powiatu Sierpeckiego. A samym organizatorem i pomysłodawcą w ogóle tego konkursu jest pan prezes Koła Miejskiego Kasztelan, pan Sławomir Skierski. Bardzo proszę w tej chwili o zabranie głosu pana prezesa.
Miło mi jest Państwa powitać w imieniu własnym oraz Polskiego Związku Wędkarskiego Koło Miejskie Kasztelan w Sierpcu na trzeciej edycji konkursu plastycznego Wędkarstwo w oczach dzieci i młodzieży. Korzystając z okazji, chciałbym bardzo podziękować wszystkim sponsorom oraz osobom, które wniosły ogromny wkład w organizację owego konkursu.
Szanowni Państwo, drogie dzieci, tak jak tutaj Pani Maria i Pan Sławomir zaznaczyli, yy, rekordowa frekwencja, w tym roku złożono dwieście trzydzieści dziewięć prac. W następujących, króciutko to przedstawię, kategoriach wiekowych. Kategoria pierwsza, dzieci trzy czteroletnie, prac czterdzieści osiem. Kategoria druga, dzieci pięcio-sześcioletnie, osiemdziesiąt siedem prac. W kategorii trzeciej, siedmio-dziewięcioletnich małych artystów, pięćdziesiąt dwie prace. W kategorii czwartej, dzieci dziesięcio-dwunastoletnie, czterdzieści dwie prace. I w kategorii tej najstarszej, dzieci, młodzieży już właściwie, trzynasto-czternastoletniej, złożono dziesięć prac.
A za chwilę pan Sławomir Kierski odczyta nam protokół. Zaczniemy od wyróżnień z pierwszej kategorii wiekowej, czyli trzy-czterolatków. Proszę bardzo.
I poprosimy na scenę pana Jakuba Purzyckiego, reprezentowanego przez Ognisko Pracy Pozaszkolnej. Wiktoria Warych poprosimy. Izabela Grzybowska, O P P. Mamy Izabelę. Poprosimy Amelię Goławską, O P P Sierpc. Poprosimy Weroni- Weronikę Nowalską. Poprosimy Julię Janiszewską, przedszkole numer cztery.
Szanowni Państwo, maluchy wróciły z nagrodami do rodziców. Przechodzimy do następnej kategorii, a więc dzieci pięcio-sześcioletnie. A w tej kategorii wyróżnienia otrzymują Zuzanna Kwiecień, przedszkole numer cztery w Sierpcu. Prosimy. Prosimy Zuzannę o pozostanie na scenie. Nagrodę wręczy przewodniczący. I proszę do nas Jakuba Packa, przedstawiciela O P P. Kuba Pacek, prosimy Kubę na scenę. A w międzyczasie gratulujemy i zapraszamy Igor Nawrocki, O P P Sierpc. Nagroda została odebrana, a więc poproszę Weronikę Sosnowską, reprezentantkę Domu Kultury w Sierpcu. Właściwie to już Centrum Kultury i Sztuki w Sierpcu. Poprosimy Weronikę Sosnowską. Weronika już do nas zmierza. Gratulujemy i poproszę na scenę Wiktorię Trawińską z Przedszkola Miejskiego numer dwa. Wiktoria Trawińska. Proszę Aleksandrę Pawlikowską, Miejskie Przedszkole numer cztery. Ola Pawlikowska, Przedszkole numer cztery. Gratulujemy i poprosimy Magdalenę Jerzewską. To zapewne jest już klasa zerówkowa, Szkoła Podstawowa numer trzy. Magda Jerzewska. A w międzyczasie poprosimy jej kolegę z zerówki, również ze szkoły numer trzy, Olafa Wiśniewskiego. Olaf Wiśniewski, szkoła numer trzy.
Nie widzę Olafa, nie ma, a więc poproszę Kamila Gumińskiego, O P P Sierpc. Kamil Gumiński, Ognisko Pracy Pozaszkolnej w Sierpcu. Jest Kamil, tak, już, już do nas pędzi Kamil. Jest Kamil, a więc mogę już poprosić Martynę Warsicką z Ligowa. Poprosimy Martynkę Warsicką z Ligowa. Martynka już do nas idzie. A w takim razie poproszę jej koleżankę, również z Ligowa, Jagodę Dudkiewicz. Jagoda Dudkiewicz z Ligowa. Jest Jagoda i wracamy na chwilę do Sierpca. Miejskie Przedszkole numer jeden, Konrad Nowicki. Zapraszamy Konrada Nowickiego. Miejskie Przedszkole numer jeden. Jest Konrad, podniósł paluszek. A teraz zapraszamy reprezentanta O P P w Sierpcu, Konrada Lorka. Zapraszamy. Konrad Lorek, Ognisko Pracy Pozaszkolnej w Sierpcu. Prosimy, już finiszujemy. Pierwsza trójka w kategorii dzieci pięcio-sześcioletnich. Miejsce trzecie zajęła Monika Maciejewska, O P P. Wielkie brawa. Miejsce drugie Igor Królczyk, przedszkole numer cztery Sierpc.
Na środek, tych wyróżnionych na środek. Jedynka, trójka, trójka na środek.
Poprosimy laureatów tutaj do nas, tutaj żeby ich było widać. Zapraszamy Igora, gratulujemy. Laureat drugiego miejsca Igor Królczyk, przedszkole numer cztery. I pierwsze miejsce, zwyciężczyni z kategorii dzieci pięcio-sześcioletnich Julia Stefańska, przedszkole numer dwa. Wielkie brawa. Zapraszamy Julię tutaj, tutaj śmiało. Jak Państwo widzicie, dosyć bogata jest ta kategoria, ale to bogata dzięki właśnie tym ludziom, którzy tutaj nam pomagali, sponsorom. Sponsorami było starostwo, burmistrz miasta, wiele osób, wiele, wielu, wiele osób nam pomagało. Dzięki temu te nagrody są jakie są, czyli myślę, że są dosyć sympatyczne. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim naszym wyróżnionym i laureatom. Wielkie brawa. Bardzo Wam gratulujemy i dziękujemy za wkład pracy, który włożyliście w ten konkurs. Bardzo Wam dziękujemy. Wracajcie dumni teraz do rodziców.
Teraz, proszę Państwa, przechodzimy do kategorii siedem dziewięć lat. I w tej kategorii wyróżnienia otrzymali Olga Nawrocka, Szkoła Podstawowa numer dwa. E, Aleksandra Narodzonek, Ognisko Pracy Pozaszkolnej. Zapraszamy.
Poprosimy Julię Polowiec. Zapraszamy Kacpra Liberskiego, przedszkole numer trzy. Czy jest Kacper Liberski? Joanna Wolska, Ognisko Pracy Pozaszkolnej. Klaudia Wiśniewska, Ognisko Pracy Pozaszkolnej. Julia Pacek, Ognisko Pracy, Pracy Pozaszkolnej. Ada Zielińska, Szkoła Podstawowa numer dwa w Sierpcu. Trzecie miejsce w tej kategorii zajął Woźnicki Paweł, Szkoła Podstawowa numer trzy w Sierpcu. Czy jest Paweł? Drugie miejsce Michał Opolski, Szkoła Podstawowa numer trzy.
Pawełek, siadaj tam, siadaj tam, siadaj tam. Tu, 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 o.
I pierwsze miejsce w tej kategorii zajął Marcin Wojda, Ognisko Pracy Pozaszkolnej. Zapraszamy.
Marcinek, siadaj w środek. W środeczek, w środeczek.
Przechodzimy do kategorii trzeciej, a więc dzieci siedmio-, ośmio- i dziewięcioletnie. Przepraszam, to już, to już czwarta. Jak to leci? To już czwarta kategoria oczywiście, przepraszam bardzo. Dzieci dziesięcio-, jedenasto- i dwunastoletnie. I odczytamy wyróżnienia. W tej kategorii wyróżnie, wyróżnieni zostali Natalia Goławska, O P P Sierpc. Brawo. Paulina Woźnicka, Szkoła Podstawowa numer trzy Sierpc. Martyna Maciejewska, O P P Sierpc. Michał Krawczyński, Szkoła Podstawowa numer trzy Sierpc. Zapraszamy Michała i poprosimy Katarzynę Wesołowską, Szkoła Podstawowa numer trzy Sierpc. Jest Kasia, poprosimy Natalię. Natalia Wróblewska, Szkoła Podstawowa numer dwa. Oraz Jolantę Marciniak, Szkoła Podstawowa numer trzy.
Zapraszamy także Andrzeja Rutkowskiego ze szkoły w Gozdowie. Andrzej Rutkowski, zapraszamy, widzę, że jest Andrzej. A więc poprosimy Bartosza Zglinickiego z Rościszewa. Bartosz Zglinicki, Rościszewo, Szkoła Podstawowa w Rościszewie. I przechodzimy do laureatów w tejże kategorii dziesięć dwanaście. Trzecie miejsce zajęła reprezentantka Szkoły Podstawowej numer trzy w Sierpcu, Luiza Marciniak. Wielkie brawa. Drugie miejsce zajęła reprezentantka Szkoły Podstawowej w Ligowie, Katarzyna Bylińska. Wielkie brawa dla Kasi. A triumfatorką kategorii dziesięć dwanaście lat w naszym konkursie jest uczennica Szkoły Podstawowej numer dwa w Sierpcu, Anna Poleszczuk. Wielkie brawa dla Ani.
Szanowni Państwo, przechodzimy do kategorii piątej, trzynasto-czternastolatków. Wyróżnienia w tej kategorii otrzymują Sandra Gąsiorowska, Dom Kultury w Sierpcu. Zapraszamy.
Brawo, brawo.
Karolina Meller, Gimnazjum Miejskie w Sierpcu.
I brawo, brawo dla Karoliny.
I trzecie miejsce w tej kategorii otrzymuje Olga Siecińska. Zapraszamy. Drugie miejsce Anna Jankowska. I pierwsze miejsce w tej kategorii otrzymuje Martyna Jaglińska. Zapraszamy.
Podsumowując trzecią edycję naszego konkursu, chciałbym podziękować wszystkim instruktorom, instruktorkom właściwie, bo są tutaj instruktorki z Ogniska Pracy Pozaszkolnej w Sierpcu, za wkład i pracę włożoną w ten nasz konkurs, za czas i serce poświęcone oraz kolegom z Miejskiego Koła P Z W Kasztelan w Sierpcu oraz społecznikom z Zarządu Osiedla numer cztery. Szczególnie ciepłe słowa chciałbym skierować do nieobecnej dzisiaj Olgi Nawrockiej. Ola, myślę, że w imieniu swoim i wszystkich tutaj kolegów z jury, koleżanek chcieliśmy Ci życzyć szybkiego powrotu do zdrowia. Wracaj szybko do nas, czekamy na Ciebie.
I ostatnie zdanie na koniec. Chciałbym Państwa zaprosić na piętnastego czerwca na zakończenie naszego konkursu Euro dwa tysiące dwanaście w oczach dziecka. Sportowy konkurs plastyczny. piętnastego czerwca nastąpi jego rozstrzygnięcie tutaj w ognisku pracy pozaszkolnej o szesnastej trzydzieści.